Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj ogólnie jest filmik z nowej rodzinki. Dzisiaj, was, dzisiaj wam ją trochę przedstawiam i po prostu no, będziemy dzisiaj mieli krótki odcinek. Jeszcze będzie ogólnie jeszcze jeden odcinek, ale to jeszcze nie wiem kiedy go wstawię, więc za chwilkę się widzimy. Okej, i przypominam o subskrypcji, łapka w górę. No to zaczynamy historyjkę. Okej, ale mi się nudzi. Chyba trochę za duży bałagan mamy. Ci trudno, jak mama nie zauważy, to tego nie posprzątamy. Najpierw to ja muszę zobaczyć na telefonie, co się też. A kurde, chyba za głośno, nie? Mama zaraz tutaj przyjdzie. Pewnie będzie chciała coś sprawdzić, o nie, to już jest nasz koniec. Dobra, trudno. Dawaj, my że śpimy, że to wszystko zrobił Patryk, a nie my. To wszystko zrobił Patryk, to wcale nie my. Przepraszam ogólnie za te tutaj rzeczy, ale ja jeszcze ogólnie byłam po małych zakupach, więc muszę to teraz sobie rozpakować, więc idziemy na dół i tam sobie rozpakujemy wszystko. Okej, dobra, no to tak. Ogólnie będziemy sobie rozpakowywać. I tak, za chwilkę się widzimy. Dobra, no to tak, siemanko widzowie. I tak, dobra, jestem już tutaj z wami i tak. Będę teraz rozpakowywała te wszystkie nasze rzeczy, bo ogólnie jesteśmy po zakupach. Wcześniej już to mówiłem. Jezus, ale ogólnie to się bałagan robi. Pewnie jesteście zdziwieni, dlaczego ja tutaj mam jeszcze ozdoby świąteczne, ale po prostu one tutaj ładnie wyglądają, bo nie miałam co dać. Tak, gdzie jeszcze możemy dać to? Jezus. Dobra, no to tutaj to może damy. Do szafki włożę tutaj portfel, bo musi on być też skryty, żeby jak tutaj ktoś przyjdzie, to żeby nikt mi go w końcu nie ukradł. Dobra. No to idziemy. Okej, dobra, no i tak. Co ja, co ja tutaj robię? Dobra, tutaj y, na chwilkę też sobie przejdziemy, bo chciałam tutaj rozpakować te wszystkie rzeczy. Ogólnie troszeczkę mi to zajmie. Więc tak, że tutaj troszeczkę sobie będziemy to tylko rozpakujemy i będziemy przechodzić do historyjki. Tak. Okej. Jezu. Muszę zobaczyć jeszcze te, jak tam u dzieci. Okej. I tak. Jezu, dobra, jeszcze jeden krem. Ej, powinna mieć jeszcze jeden krem. Wszystkiego nie kupiłam. Gdzie jest? Dobra, tu. Mam go. Bo ogólnie już więcej chyba nie zmieszczam. Nie wiem, czy ogólnie mi się tutaj to wszystko zmieści.
No i gdzie są ogólnie inne jeszcze rzeczy? Przecież tutaj miałam inne jeszcze kremy. No i wszystkich nie zabrałam. Nie, moje kremy. Trudno, dobra, trudno, już tak zostanie. Ech. Przykro mi. Trudno, no tak musi zostać. Nic nie poradzę, widzowie. Tak, dobra. Te maseczki właśnie, jeszcze maseczki. W sumie chociaż dobrze, że się miejsce znajdzie. Tak, dobra. Torba. Torba będzie tutaj. I tak, następnie... Dobrze. Następnie tak, tutaj na przykład telefony po położymy. Co ten, ten? Gdzie jest aparat w ogóle? Tu. Już myślałam, że dzieci go zawinęły. Okej, dobra. Tak, okej, no już prawie e, wszystko rozpakowane. Oczywiście jak zawsze nikt mi nie pomoże, tylko muszę to robić sama. Ogólnie niedługo się będziemy przeprowadzać także, ale to jeszcze trochę. Mm, dobra, no to tak. Wszystko, wszystko w sumie schowam na razie tutaj, bo nie mam na razie czasu, żeby to ładnie uporządkować. Tak, mm, następnie na ten fotel bym chciała tu położyć. Co się dzieje? Ej, co tam jest? Poczekajcie, muszę coś sprawdzić. A, dobra, książka tam jest. Gdzieś jakimś cudem tam musiała wpaść. Jak meblowałam. Okej, i tak. Dobra, no to już za chwilkę się widzimy. Okej, dobra, no to już wszystko rozpakowane i tak. Ogólnie tutaj jeszcze piję, robię obiad. Więc będę musiała trochę to przypilnować. Ale teraz, tak jak mówiłam, idę zobaczyć, jak tam dzieci. Czy czegoś nie narobiły. Okej, no to idziemy. Okej, dobra. Jezu, co się stało? Poczekajcie, widzowie, bo mi włosy strasznie zachodzą. Dobra, i tak. O, śpią. A co... Jezu, co, co tutaj się stało w tym mo... Dziewczyny! Dziewczyny, wstawać, wiem, że to wy.
Co? Ale to nie my. No właśnie, to Patryk się tutaj zakradł, jak my pewnie spałyśmy i rozrzucił wszystkie zabawki. Nieprawda, Patryka nie ma w swoim pokoju. Więc nie możecie, więc już nie macie co wymyślać. No to dziewczyny, tamte najstarsze. Nieprawda, to wy zrobiłyście, dziewczyny, naprawdę. Będziecie miały karę, jak będziecie tak cały czas kłamać i robić bałagan w pokoju. Sprzątać, to bo naprawdę dostaniecie karę, bo jak tego nie posprzątacie, macie na to dwie minuty, żeby to posprzątać. Jak nie posprzątacie, to wam zabieram wszystkie elektroniczne sprzęty. Dziewczyn też nie ma w swoim pokoju. Naprawdę. Nie, no dobra, nasz plan się nie powiódł. Hmm, dobra, trudno, to posprzątajmy to. Tutaj biedronecka, klocki tutaj, glytes, po, opakowanie po slajmach. Tu do skrzyneczki wszystko. Nie ma takiego bałaga. Mm, dobra, tak, plecaczki. Mm, tutaj. Telefony. No one się tu nie zmieszczą. To jak my to mamy posprzątać? Trudno, schowamy do plecaka za chwilkę. Okay. Tablecik. Tutaj schowamy wszystkie sprzęty elektroniczne do tabletu, żeby mama nam nie, nie chowała, jak jeszcze będziemy kiedyś bałaganić. Tylko tego lisika nie umiem wyciągnąć. Dobra, mam. To tutaj. To tutaj. Tutaj. Dobra, no to gotowe. Przynajmniej już chyba nie, nie będziemy miały kary. Dobra, no to siadaj. No dobra, muszę zobaczyć, czy już posprzątały. Ym, dobra, przepraszam. Ym, tak. Już muszę zobaczyć, czy naprawdę one posprzątały, bo naprawdę. Okej. Dobra. Posprzątałyście? No tak. No to macie szczęście. No, dobra, idę zawołać Patrysia i tamte dziewczyny. Jezu. Mama to teraz ty to sprzątać. Nieprawda, muszę, wystarczy to tylko odłożyć, a nie sprzątać. Dobra. Dobra, to chodźcie już.
Jezu. Okej, dobra, no to idziemy. W sumie to ja już idę na dół. Wy tam idźcie do pokojów swoich. Okej, dobra. Hmm. Teraz nam się już nudzi. No właśnie. Hmm, ale mam plan. No jaki? Może uciekniemy z domku i pójdziemy do naszej tajnej bazy? No dobra. Okej, no to chodźmy. Okej, ale jak my mamy z tego balkonu wyjść? Nie wiem, rzucimy tam materac, a potem my na niego zlecimy. No dobra, niech ci będzie. Dobra, no to zrzucone. Teraz ja tam może pierwsze skoczę, tylko przesuniemy troszeczkę tego grilla. Okej, no to ja tam pierwsza skoczę, bo muszę zobaczyć, czy jest naprawdę miękkie lądowanie. No to okej. No i jak jest? Super, możesz, możesz skakiwać. Okej, no to skakuj. Dobra, no to skakuj. No to skakuję tam. Najpierw do basenu. Okej, dobra. No to ja sobie już w sumie idę tam. Idę już sobie. Zrobię sobie ogólnie no to kawę. I tak, dobra, no to robimy kawę. Dobra, ogólnie dołożyłam taką lodóweczkę. Tam będę sobie z tego brała picie, bo nie chcę mi się robić teraz kawy. Dobra, no to w sumie to idę coś zobaczyć, jakieś wiadomości w telewizji. Okej, dobra. No to pijemy. Na przykład jeszcze książkę poczytam. Dawno nie czytałam. Zdejmę ogólnie te nauszniki i je tam wezmę. Okej, dobra, no to pijemy. Dobra, jesteśmy. Materac ogólnie wywali, wywaliliśmy przez płot. Tam do naszej przyjaciółki. Ona go nam potem odda, bo nie chcieliśmy, żeby mama się dowiedziała, że tam skakali, że skakaliśmy i że w ogóle materac rzucaliśmy. O tym, że skakaliśmy, to może by się nie dowiedziała, ale że materac rzuciliśmy, to tak. I tam ogólnie jest u naszej y, sąsiadki przyjaciółki, tam sobie za płotem leży i ona nam go potem odda. Potem do niej wstąpimy, a teraz idziemy do naszej tajnej bazy. Okej, dobra, no to jesteśmy. Ogólnie znaleźliśmy taką słodką kalę. Ona nam będzie towarzyszyć. I tak, dobra, ja ogólnie przyjdę ją zanieść i zaraz ten, do ciebie przyjdę. Dobra. Ja tam w sumie to przejadę gulą, dobra. Okej, to ja na, najpierw zaniosę tutaj. Okej, dobra, idę już.
Okej, dobra, jestem. Hop. Dobra, i teraz tak. Ogólnie zobacz, co znalazłam. I możemy teraz sobie coś z tego usyć. Znaczy nie usyć, tylko zrobić. Dobra, ogólnie tu jest mega gorąco. No tak, że mamy luty, to tutaj jest bardzo gorąco. Wachlazyk, musimy się wachlować. I mamy nawet takie krzesełeczko i kosycek. I na przykład na owoce albo na miód, bo musimy zaraz zobaczyć, co na naszych kochanych pszczółek i innych zwierzątek. O, tutaj wezmę sobie takie coś. Dobra, no i tak. Wypadł stąd. Tu nasza baza, a nie twoja. Dobra, gotowe. Tak, mm, dobra. Mm, dobra, no i tak. Wachlujemy się. Dobra, już nie jest nam tak gorąco. Chowamy to na razie do koszyczka i teraz tak. Miód, miodzik najpierw musimy zebrać. Pszczółki. Pszczółki. Dobra, okej. Tak, miodziki dwa. Musimy zasadzić jeszcze arbuziki ziemi dosypać. To wygląda jak kupy, ale mam nadzieję, że to nie są kubki. I tak, tutaj ogólnie takie śliweczki. Ale dobra, na razie potem zasadzimy te. Potem zasadzimy arbuziki. I tak, dobra, no to teraz co robimy? Nie wiem. Okej. No dobra, idziemy zobaczyć, jak tam u innych zwierzątek. Dobra, chodźmy. O, tutaj wszyscy są. O nie, jakieś ludzie. Chowaj się. Pajączku, atakuj ich. Jezu, dobra, uciekamy. To jest pająk prawdziwy, uciekajmy. No i super, pajączku, możesz wracać do swojej kryjówki i tam się czai na kolejne osoby. A ja sobie to przyniosę tą walizkę tutaj, bo muszę zobaczyć, co tutaj jest. Tylko żeby mama się zorientowała, że nas nie ma w domu. Nie zorientuje się. No, taką mam nadzieję. Dobra. O, jakieś łyzeczki, to możemy wziąć do domku w sumie. To w sumie to tą walizkę weźmiemy do domku. Szczoteczki do zębów, nie lubię myć zębów, to to, to kosa. Też nie lubię myć. O, jakieś ubranie, może dziewczynom się spodoba. O, to będzie idealne dla taty. Okej, dobra. No to tyle. O, i no weźmiemy tutaj owoce takie pyszne.
O, i mamy nawet takiego stworka świecącego. Coś jeszcze tutaj mamy. Mamy kameleona. Kameleon. Dobra. Okej. Zmieniaj kolor. Jaki ładny kameleonik. Dobra. Coś jeszcze mu damy, na przykład bananki, żeby zmienił kolor. No żółty pewnie teraz będzie, albo inny jakiś. Czekajmy. Okej, dobra, żółty jest. No to dobra, chowamy go. Tylko mam nadzieję, że mama nie będzie przerażona tym kameleonem. Dobra, jeszcze zielonego zrobimy. Albo dobra, luzowego zrobimy. Albo czerwonego, albo dobra, tego śliwkowego zrobimy. Same nie wiemy, jakiego mamy robić. Dobra, no to taki chyba będzie ok, co? O, jaki słodki, wow, teraz ma nawet klepecki. Dobra, uciekamy już stąd, bo naprawdę zrobiło się chyba późno dosyć. A jak mama się zorientuje, że nas nie ma, to nam zabierze mm, sprzęty elektroniczne, ale w sumie to i tak wszystko schowaliśmy, ale może przeszukać nam cały pokój, a i tak dostaniemy pewnie jakąś karę. Na przykład, że nie będziemy mogły wychodzić. Dobra, no to może dzisiaj zabieramy jakieś zwierzątko jeszcze, żeby z nami przenocowało. Dobra, no to ta koala, bo ona jest słodka. Okej, to może jej damy tego kwiatuska. Okej. Okay. Nie, jej się chyba nie da. A nie, nie, dobra, myślałam, nie da się jej. O nie, nie da się zwierzątkowi. No to to, dobra, trudno. Okej, dobra, no to ja ją biorę i idziemy już. Okej, dobra, jesteśmy. Teraz cichutko musimy jakoś ją schować. Dobra, koala, biegnij tam do windy. Tak. Kameleonie, ty też tam biegnij. Dobra, te łyżeczki to do kuchni potem weźmiemy, no ale najpierw tam musimy. Okej, ja ten, ty ubranie szybko tam poleci do taty, do szafy. O Jezu, co ja zrobiłam? Trudno. Okej, dobra, do szafy. Okej, dobra, szybko, szybko, szybko. To nie wiem dla kogo będzie. I tutaj jeszcze takie. Okej, tą walizkę to damy tutaj. Może tata będzie w niej chodził do pracy. Nie wiadomo. Z nią chodził do pracy. Nie wiadomo. I dobra, idziemy teraz tam, na górę. Okej, dobra, chyba nas nie zauważyła na szczęście. Okej, dobra. No to tak, ten wachlarz, gdzie, go, gdzie my go w ogóle schowamy? Te rzeczy, nie wiem. Dobra, w sumie znowu nie możemy narobić takiego bałaganu, bo znowu będziemy miały karę. Znaczy, no znowu mama nam nie pogrozi. I w sumie teraz to już nam może nawet zabrać telefon i tablet. Okej, dobra.
Okej, no to na razie taki tutaj będzie po prostu to leżeć. Teraz zwierzątka musimy jeszcze gdzieś schować. Dobra, no to po prostu tutaj umeblujemy jakiś mały kącik. Tak na szybciutko widzowie umeblujemy jakimś, umeblujemy im jakiś ład, ładny, malutki kącik. Na przykład taki do zabaw, tutaj drapak, żeby sobie koala mogła te ząbki, czy tam pazurki ostrzyć. Jeszcze tutaj takie miejsce, o takie. Spanka, jedzenie. Dobra, no to takie miseczki będzie miała. Zabaweczki jeszcze. Mm, tak, okej. To na przykład dla koali damy to, na, albo nie, dobra, nie takie. I na przykład damy o takie. I kameleonowi damy taki. Albo nie, kameleonowi damy takie. Tutaj, żeby jeszcze mogło się załatwić. Okej. Okay. Żeby mogło się załatwić, to w sumie tak będzie lepiej wyglądać. I jeszcze jedzonko i zabaweczki. Okej. Okej, no to zabaweczki takie damy. Takie coś, takie. I jeszcze w sumie to położymy tutaj półeczkę. O takie na przykład. Będą miały tutaj bogato. Okej. Już możecie się tutaj położyć, my wam będziemy jeszcze meblować. Okej. I co jeszcze? Na przykład takie dla pieska, ale może im nie zaszkodzi. Takie. Wszystkie zabaweczki, jakie tutaj są tylko. No i ta karma dla kotka, bo kameleon i kot to prawie chyba to samo. Nie, żartowałam, to nie to samo, ale po prostu tak tutaj to będzie. Jeszcze wodopój i najważniejsze, czyli zagrodzenie. Ogrodzenie, czyli tak tutaj na przykład będzie taka szybka, ponadto koala. Albo tutaj będzie takie coś, żeby nie można było podglądać, jak będą sikać. I tutaj jeszcze ogólnie wiedziałam, że wiedzieliśmy takie jeszcze jedno. I to było, ej no, ej w sumie, ale dobra, nie, myślałam, że to tutaj się zmieści. Ale to się nie zmieści tutaj. Jeszcze ogrodzenie, żeby byli bezpieczni. Okej, no i tyle. Teraz już mogą się tutaj bawić. Okej, no to my już idziemy i bierzemy sobie to jeszcze tym. Albo dobra, na razie to niech zostanie w kuchni, albo tutaj to położymy.
Dobra, nieważne. Tak, idziemy. Już mnie ogólnie oczy bolą od tego nienosienia okularów, więc sobie muszę je założyć. I tak, miodzik i śliweczka. Każdy ma po, każdy ma po, po miodziku i śliweczce. Okej, dobra, to, to teraz tak, siadamy i czekamy. I co to? Poczekajcie, widzowie. O, dobra, nasza zabaweczka tutaj utknęła, nasza zabaweczka tu utknęła, która jest straszna. A! Jezu, jakie to straszne. Dobra, nieważne. Mm, co one tam robią? Dobra, nieważne, ja już naprawdę. Pogram sobie chwilkę na tableciku. I nie wiem co. Nie wiem co dalej, ale po prostu tak. Ogólnie jeszcze chciałam wam powiadomić, że będzie ogólnie specjal dzisiaj, ale to jeszcze ogólnie trzeba, musicie jeszcze trochę czekać. Okej. Dobra, no to tak. Gram sobie. Dobra, no to nie wiem, co mamy robić. Dobra, to tak, ja się najlepiej... Albo dobra, na razie się nie będę malować. Ale dobra, pooglądamy coś na internecie, zobaczymy, co tam słychać. Pa, pa.